Wiedzieliście, że w środkach przeciwbólowych stosowanych na dolegliwości menstruacyjne znajduje się pochodna tego samego składnika, który stosowano w praktykach szamańskich i dodawano do maści czarownic? Jeśli nie, no to chyba pora zacząć sabat. Cześć! Oto przed wami pierwszy odcinek Gusłowiska. Etymologii nazwy nie trudno się domyślić. To będą gusła do słuchania. Tematyka pozostanie niezmieniona, najwyżej nieco poszerzona. Pogańska, historyczna, babska, hyde parkowa. Najpopularniejsze i grzejące publiczność są oczywiście obok demonów opowiastki o tym, co prawdopodobnie nie miało miejsca, ale świetnie rozpala wyobraźnię. Seks i wreszcie wiedźmy, magiczne praktyki, makabryczne szczegóły procesów. Lud przecież od zawsze pragnie krwi. Dlatego dziś proponuję małe kombo i połączenie kilku gorących wątków. Będzie nawet o narkotykach, ale na razie o tym cisza. Silnie działające rośliny halucynogenne z rodziny psiankowatych, i nie mam tu na myśli pomidora czy ziemniaka, były znane i używane do różnych celów już w starożytności, a pewnie i wcześniej. Od tamtej pory powstało o nich sporo mitów i legend. Podobno to dzięki ich mocy Kleopatra uwiodła Cezara. Ładnie brzmi, ale biorąc pod uwagę specyfikę działania, trudno powiedzieć, jak taka mikstura miałaby pomóc w zjednaniu sobie kochanka, nie mówiąc już o późniejszym skonsumowaniu tego związku. Logiczny i prawdziwy jest za to fakt, że wywary powstające na bazie solance do dziś używane są przez niektóre plemiona podczas rytuałów inicjacyjnych albo w razie potrzeby połączenia się z duchami przodków, bogami i wszystkimi tymi, którzy nie są szczególnie rozmowni, zanim człowiek sobie coś wrzuci. Lubiane przez niezbyt rozsądną młodzież, która czyta za dużo internetów, ale za mało uważa na chemii, oraz starych ćpunów, bo są tańsze i łatwiejsze do zdobycia niż narkotyki syntetyczne. W kręgu naszych zainteresowań będą dzisiaj królować bieluń, brugmansja, mandragora lulek i jego siostra lulecznica oraz słynny pokrzyk. Jeden z wielu imion, który był pierwszy, zanim stworzono Daenerys Targaryen. Już w czasach antycznych uważano, że rośliny psiankowate powodują obłęd, demencję oraz śmierć, ale również obdarzają darem prorokowania. Każdy z wymienionych scenariuszy był możliwy w zależności od dawki. Klient mógł nie dokończyć wizji albo w ogóle nie zacząć opowiadać. Nawet gdy przyjęta porcja nie jest śmiertelna, to i tak pojawiają się problemy z artykulacją. I nie tylko.
Wraz z rozwojem medycyny zaczęto wykorzystywać pozyskane z nich substancje do produkcji leków. Niektóre można kupić bez recepty, ale nie cieszcie się, żadnego magicznego dekoktu na ich bazie nie zrobicie. Stężenie jest zdecydowanie zbyt niskie. No dobra, to teraz trzeba wyjaśnić jedną z najważniejszych kwestii. Co jest w nich takiego wyjątkowego, że przez tysiące lat pozostały w użytku i jakim cudom danym im przez naturę zawdzięczają swoją potęgę? Wszystko przez należące do alkaloidów tropanowych, do tego zacnego grona zalicza się także kokaina, atropiny, hioscyjaminy i skopolaminy. Atropa belladonna, czyli po polsku pokrzyk wilcza jagoda, a po łacinie ochrzczony po Mojrze Atropos, bogini losu, której zadaniem było przecinanie linii życia. Nie ma przypadku, są tylko znaki. Belladonna doszła z powodów praktycznych i bardziej przyziemnych. Ekstrakt z tej rośliny powoduje rozszerzenie źrenic. To dokładnie ta sama atropina, którą wkrapiają u okulisty. W rezultacie przez jakiś czas widzisz gorzej niż zanim tam poszedłeś. Ale oko wygląda wtedy na większe i ładniejsze, no w końcu czego się nie robi, żeby być piękną. Cokolwiek to znaczy. Angielska nazwa rodziny psiankowatych, Nightshade, nie jest przypadkowa i całkiem nieźle oddaje jej nieprzewidywalny i przerażający charakter. Działanie skopolaminy i atropiny na organizm ludzki jest złożone, dlatego wrażenia z początku tripu są zupełnie różne od tych z końca, jeśli uda się go doczekać i jeszcze komuś o tym opowiedzieć. W pierwszej obserwuje się efekty będące wynikiem wpływu na obwodowy układ autonomiczny. Jest raczej nieprzyjemnie. Serce wali jak szalone, bo włącza się często skurcz, w ustach robi się sucho jak na pustyni w środku dnia, niektórym pocą się ręce. Wrażenia podobne jak po psylocybinie, tylko gorsze, o wiele gorsze. Następnie pojawiają się zaburzenia neurowegetatywne, czyli w przekładzie na ludzki. Senność, niepokój, szereg objawów związanych z ataksją, co w dużym uproszczeniu oznacza, że mięśnie robią co chcą, jakby każdy instrument w orkiestrze zaczął grać inną melodię. Do tego zaburzenia koordynacji, nadrefleksja, czyli zbyt silna reakcja w porównaniu do natężenia bodźca, hipertermia i nagłe skoki ciśnienia tętniczego. Słowem, im dalej w las, tym gorzej. Pewnie zastanawiacie się, po cholerę to brać i gdzie ta magia. Ano niestety, na nią trzeba poczekać najdłużej. Dopiero trzecia faza charakteryzuje się występowaniem objawów takich jak zaburzenia świadomości, brak koncentracji, problemy z wykonywaniem poleceń, niespójna mowa, nierealistyczna interpretacja tego, co dzieje się wokół, ale to akurat trudne nawet na trzeźwo. Generalnie to jest ten czas, w którym się wieszczy. Działanie skopolaminy waha się od 6 do 8 godzin, natomiast atropiny od 10 do 12, co w praktyce oznacza całą wieczność i jeszcze dłużej. Człowiek pomyślałby, niech to się już skończy, gdyby tylko mógł logicznie powiązać co, gdzie, jak. Wiecie, początki, końce, mgliste pojęcia, nawet w tak zwanym prawdziwym życiu, a co dopiero po narkotykach.
Skopolamina ma o wiele silniejsze właściwości otępiająco-usypiające, ale atropina też może tak działać, więc przy połączeniu mamy całkiem prawdopodobne niekoniecznie comfortably numb. Zdarza się, że stany te przechodzą w pseudoprzebudzenie, kiedy pacjent mimo otwartych oczu zachowuje się jak lunatyk albo zombie, tylko że nie próbuje zjadać czyjegoś mózgu, albo przynajmniej nie znaleziono jeszcze na ten temat żadnych źródeł. Afekty, efekty i przeżycia wywołane przez alkaloidy przybierają naprawdę różny charakter. Działanie jest bardzo jednostkowe, odczucia subiektywne, no bo jakie inne mogą być, a zmiennych naprawdę mnóstwo. Obserwuje się zarówno lękliwość, poirytowanie, panikę, jak i euforię, radość, nirwanę, oderwanie od empirii. Generalnie nie dogadasz się z typem, tym bardziej, że zaburzone są też funkcje intelektualne, takie jak pamięć, poczucie czasu, orientacja, percepcja. Mózg działa na zupełnie innej płaszczyźnie, więc próby porozumienia są jeszcze bardziej bezsensowne niż gadka trzeźwego z pijanym. Osoby będące pod wpływem działania atropiny i skopolaminy często nie pamiętają tego, co stało się 5 minut temu. Nie są w stanie powtórzyć prostych zdań, biorą wszystko dosłownie, podobnie jak małe dzieci. Ich mowa jest monotonna, może to potęgowało wrażenie wieszczenia, przekazywania przez takie osoby słów pochodzących od kogoś innego. Po zażyciu skopolaminy i atropiny zaburzona zostaje również właściwa ocena sytuacji. Nagle nie lubisz swoich kolegów, pojawiają się nienawistne reakcje wobec ukochanych. Całkowity pierdolec i pomieszanie z poplątaniem. Można przeczytać relacje o takich, co próbowali wyjść z domu przez szafę. Może po prostu chcieli do Narni, a nikt ich nie rozumiał. Takim zachowaniom nierzadko towarzyszą halucynacje, rzeczy codziennego użytku zmieniają się w zwierzęta, wszystko się zgadza. W miarę eliminacji substancji z ustroju widziane zwierzęta ulegają zmniejszeniu. Na przykład niedźwiedzie, lwy czy tygrysy zastępowane są przez myszy, kotki, te znowu przez pająki, by w końcu zmienić się w kropki i zniknąć. Lulek czarny znany był już w starożytnej Grecji i Rzymie jako roślina powodująca szaleństwo, śmierć, demencję, ale także obdarzająca darem prorokowania. Stąd jego pseudonimy, których nie wymieniam, bo jak mówiłam, łacina była dawno, zbyt dawno. Wykorzystywany był w produkcji eliksirów miłości, a także podobnie jak inne psiankowate wchodził w skład tak zwanej maści czarownic, którą młode kobiety, chcąc spółkować z diabłem, uwaga, spółkować z diabłem, miały nacierać miotły. No w ogóle nie widać tutaj fiksacji seksualnych. Miotła między nogami. Chociaż właściwie czemu nie? Te substancje bardzo dobrze przenikały przez błony śluzowe. Pocieranie powodowało lepsze krążenie, obrzmienie, zbiorowe orgazmy. Czemu nie? Może ktoś mieszaniem w to diabła leczył kompleksy, próbował sobie tłumaczyć coś, czego nie rozumiał, albo po prostu gdzieś usłyszał i sprawnie przekuł wszystko w sensację. Inne źródła mówią o tym, że taką maścią nacierały całe swoje ciała, doprowadzając do halucynacji, wywołującej m.in. wrażenie latania czy brania udziału w spotkaniach z szatanem.
O procesach czarownic i przypisywanych wiedźmom umiejętnościach pisano wiele, ale zaczęło się to mniej więcej w XIV wieku. W tym okresie w Europie funkcjonowało już pojęcie czarownicy jako kobiety, która zawarła stosowny pakt z diabłem. Szczególnie duże nasilenie takich informacji można zauważyć w okresie reformacji. Według relacji kobiety wybierające się na sabat najczęściej opuszczały dom przez komin, a jako środek transportu wybierały coś, co miało kształt drąga i mogło zostać włożone między nogi. A więc miotła, żerdź, widły, chlebowa łopata. W wyjątkowych przypadkach używano do tego celu zwierząt domowych, np. kozłów, świń lub kotów. Aby móc dotrzeć do celu, uczestniczki sabatów stosowały ten wymieniony wyżej specyfik, który bądź sporządzały same, albo otrzymywały z rąk sługi piekieł. Preparatem zazwyczaj nacierały całe ciała, czasami jednak zalecano posmarowanie tylko pewnych jego fragmentów. I to nie były te, o których myślicie. Najczęściej ręce, czoła, dłonie czy stopy. Maść wcierano również we wgłębienia pod pachami, natomiast według przekazów z Niemiec specyfikiem pokrywano tylko wykorzystywany środek transportu. Oczywistym jest, że podczas tortur próbowano ustalić, z czego składa się ta maść, która pozwala na swobodny lot w powietrzu. Torturowane kobiety wymieniały niekiedy komponenty tak przerażające jak sadło niemowlęce, koniecznie z dziecka nieochrzczonego, kości małych dzieci, zwłoki wisielca, mózg z głowy trupa. Oprócz tego kości krowie, zwierzęta, ptaki, fragmenty ciał oraz wydzieliny, np. żabie ekstrementy. Rozbieżność zeznań była tak duża, że nigdy nie udało się ustalić, czy w ogóle coś takiego istniało i czy był jeden przepis na taką maść. Inhalacje z użyciem dymów palonych nasion lulka czarnego stosowane były do leczenia tzw. robaków zębowych, które mogą być utożsamiane z dzisiejszą próchnicą. Co więcej, powszechna była wiedza o tym, uwaga tutaj cytat, że nawet najstarszą i najbardziej mizerną szkapę można uczynić zapalczywą niczym koń czystej krwi poprzez umieszczenie w jej odbycie liści datura. Jeśli ktoś chciałby spróbować i zdać relację, zapraszam. Indianie, którzy zamieszkiwali niegdyś tereny dzisiejszej Kolumbii, ekstrakt z brugmansji podawali żonom i niewolnicom poległych żołnierzy po to, aby odurzyć je przed zakopaniem żywcem wraz z ich mężem bądź panem. Litościwi? Litościwi. Nie można powiedzieć, że panował jakiś patriarchat. Lulek pospolity był ważnym składnikiem maści czarownic. Może ktoś kojarzy go jako blekot, a przynajmniej tak etnobotanicy połączyli te nazwy. Mają ponoć dotyczyć tego samego gagatka. Albo występujący w przysłowiu szalej. Pseudo wzięte pewnie od dziwnego i nietypowego zachowania osób, które zdecydowały się spożyć ten specyfik. Blekot podobno był znany już w neolicie i epoce brązu. Jego nasiona znaleziono w prehistorycznych budowlach, jednak źródło, z którego pochodzi ta informacja, jest jak na moje standardy nie dość wiarygodne, by się na nie powoływać.
Poświadczona badaniami i odkryciami archeologicznymi jest natomiast obecność ziaren w grobach na terenie Szwecji, które pochodzą z czasów poprzedzających epokę wikingów. Nasz narkotykowy bohater był ceniony również w Egipcie za czasów faraonów, więc czego by nie powiedzieć, dość dawno. Dlatego obok opium uznaje się go za jeden z najstarszych mózgotrzepów w dziejach ludzkości. Nie myślcie sobie, że wtedy ludzie byli głupsi niż współcześnie. Doskonale zdawano sobie sprawę, że ziele użyte w nadmiarze sprowadza szaleństwo. Nie przeszkadzało to średniowiecznym kombinatorom dodawać mieszanki lulka i pokrzyku do warzonego piwa, żeby dawało lepszego kopa. Ale jak już się pokapowano i sprawa się rypła, to kary dla takich wytwórców były surowe i wyszukane. Lulka używano także jako amuletu na pocieszenie. Jednak nie wiadomo, jak w praktyce miał przebiegać proces poprawy humoru. Tego możemy się tylko domyślać. W XVI wieku odurzające właściwości lulka znane były mieszkańcom obszaru środkowej Europy. Mało tego, niecnota cieszył się na tych terenach sporą popularnością. Dobra, następny do golenia. Teraz tojad. Szczególnie niebezpieczne jest spożycie jego korzeni i nasion. Powoduje silne bóle głowy i zawroty, senność, drgawki i w konsekwencji śmierć. Nie bez powodu ziele to nazwano niegdyś piekielnym, jako że większość gatunków wykazuje niezwykle silne właściwości trujące. Pliniusz uważał zawartą w nim substancję za toksynę najzjadliwszą i określał mianem roślinnego arszeniku. Zaś w opinii pewnego wiedeńskiego medyka i eksperymentatora, którego nazwiska nie wymówię, ponieważ nie chcę się kompromitować, mogło ono zabić osobę trzymającą ją nieco dłużej w ręku, ale tego to akurat poniosła trochę wyobraźnia. W Encyklopedii Powszechnej Orgelbranda zamieszczono m.in. wzmiankę o nieostrożnym turyście, któremu spuchła ręka po zebraniu bukietu tych bardzo atrakcyjnych roślin. No dobra, ale spuchnięcie fragmentu ciała, a wyciągnięcie nóg na wieki wieków to jednak spora różnica. Germani i Galowie podczas polowań na wilki zatruwali tojadem groty strzału. Omawiany gatunek, czyli tojad mordownik, występuje w środkowej Europie głównie w wyższych partiach gór i w całym paśmie Karpat. Zawartą w nim akonitynę kwalifikuje się zazwyczaj jako toksynę z grupy odurzająco ostrych. Trucizna taka, również zaaplikowana zewnętrznie, działa szkodliwie przede wszystkim na układ trawienny, nerki oraz skórę. Tojad od dawna wykorzystywany bywał w praktykach ludowych i magicznych. Zaskakujące jest, że stosowano go m.in. w celu pozbycia się diabła, szczególnie zaś czarta zalotnika, najchętniej nagabującego młode dziewczęta. Także ten. Jakby któraś z was chciała mieć z takim przyjemniaczkiem do czynienia, to niech unika tej rośliny, bo nie dość, że może się zatruć, to jeszcze odbierze sobie jedyną w życiu szansę na piekielną randkę. Kto wie, czy książę piekieł nie byłby lepszy niż książę na białym koniu.
Okej, a teraz całkiem poważnie. Czy dziś nadal można spodziewać się, że ktoś sporządzi podobną miksturę i spróbuje komuś zaszkodzić? Należy spodziewać się wszystkiego. Nadmieniono wcześniej, że atropina i skopolamina mogą powodować stan półsnu, kiedy to osoba będąca pod wpływem wymienionych substancji wydaje się przytomna, ma otwarte oczy, słyszy to, co się wokół niej dzieje, ale tak jak to określiłam wcześniej, jest to coś na kształt trybu zombie, tylko że bez zjadania mózgów. Kiedy działanie toksyny mija, nie pamięta zdarzeń, które miały miejsce podczas tego niecodziennego przeżycia. To bardzo niebezpieczne, biorąc pod uwagę, że na jawie mogą się wtedy wydarzyć rzeczy, o których nawet nie chcę myśleć, a sprawcy wykorzystawszy sytuację ulatniają się i pozostają bezkarni. Wyciągi z tych roślin mogą być podawane kobietom, które następnie wykorzystuje się seksualnie. Ba, a potem jeden z drugim stwierdzi przed sądem, że nie protestowała, przecież sama chciała. Siłą nie braliśmy. I w istocie, osoba odurzona w wyniku rosnącego podniecenia spełni życzenia oprawcy, ale działa na jeszcze większej fazie niż w stanie głębokiej hipnozy. Znany niemiecki toksykolog bardzo trafnie określił ten stan, twierdząc, że ofiara miała otwarte oczy, ale zaślepioną duszę. Czy trudno siebie albo kogoś tym zabić? Gdzie tam? Można nawet niechcący. Dawka śmiertelna atropiny to około 100 mg dla osoby dorosłej, a kilka miligramów dla dziecka. Ale jak wspomniałam wcześniej, granica jest ruchoma i bardzo umowna. Wszystko zależy od stężenia substancji w roślinie i wrażliwości jednostkowej na takie hard tripy. Jeśli ktoś cierpi na choroby serca, układu krążenia czy poważne zaburzenia psychiczne, to zachodzi o wiele większe prawdopodobieństwo, że pożegna się z tym światem nawet po niewielkiej ilości. Albo że z tej podróży nie powróci już taki sam, jak się w nią udał. W przypadku hioscyjaminy, mającej o wiele silniejsze działanie niż atropina, już 10 mg może skończyć się zejściem śmiertelnym osoby dorosłej. Przykładowo, zatrucia roślinami z rodzaju datura są najczęstszymi spośród śmiertelnych zatruć roślinami w ogóle. Odpowiadają aż za 20% zgonów. Szacunkowo śmierć może być wynikiem konsumpcji kilkuset ziaren lub spożycia naparu przygotowanego z około 10 okazów rośliny z rodzaju datura. Na początku XX wieku skopolamina, pozyskiwana z części roślin z rodzaju psiankowatych, podawana była rodzącym kobietom i to w połączeniu z morfiną i chloroformem. Wyobraźcie sobie siłę rażenia. Celem wywołania półsnu, a tym samym złagodzenia bólu. Lekarze zauważyli przy okazji, że pacjentki będące pod wpływem działania skopolaminy odpowiadały na zadawane pytania poprawnie i były nieprawdopodobnie szczere w swoich wyznaniach. Wykonano eksperymenty, a władze szybko podchwyciły pomysł. Teoria pokryła się z praktyką i dała początek serum prawdy, które również zawierało skopolaminę, niejednokrotnie wykorzystywane było przez policję w trakcie przesłuchań.
Oficjalnie ze względu na liczne skutki uboczne oraz wątpliwości etyczne zaprzestano stosowania substancji w tym charakterze. Myślę, że obecnie istnieją już znacznie skuteczniejsze środki, tylko nikt nie będzie o tym mówił głośno. Czy omawiane składniki znajdują zastosowanie również dzisiaj? Pewnie, że tak. Jednym z leków działających rozkurczowo na mięśnie gładkie przewodu pokarmowego, dróg żółciowych i układu moczowo-płciowego jest dostępny w Polsce Skopolan, produkowany przez Herbapol Wrocław, czy dostępny bez recepty Buscopan oraz Panadol Femina. Atropina stosowana jest nadal w leczeniu objawów Parkinsona czy jako środek rozszerzający źrenicę w postaci kropli do oczu. Ponadto jest jedną z odtrutek podawanych przy zatruciu pestycydami i gazami bojowymi o działaniu paralityczno-drgawkowym, takimi jak sarin, VX, VR czy tabun. Czarownice, magia, substancje, za którymi ciągnie się sława tych, które zabierają na wycieczkę po innych światach, rozbudzają wyobraźnię od tysięcy lat, więc na dobre przeniknęły do popkultury. Wykorzystuje się je w literaturze i filmie. Oczywiście wybiórczo i okazuje w sposób zachęcający do spożycia. W słynnej powieści Bułhakowa Małgorzaty po użyciu cudownego kremu ogarnia nadzwyczajna lekkość i radość. Ukochana mistrza zapomina o wszystkich dotychczasowych troskach i kłopotach. Mało tego, odzyskuje utraconą młodość. Nagle z lustra spogląda na nią przecież 20-letnia dziewczyna. Któż by tego nie pragnął? Przykłady, chociaż nie tak oczywiste, można znaleźć również w rodzimej literaturze fantastycznej. Pozwólcie, że posłużę się cytatem. Ciekawe, czy zgadniecie, skąd pochodzi. Czarodzieje zachowują wieczną młodość. Czarodziejki nadto wyrabiają z alrauny, a to przecież nic innego jak niemiecka nazwa naszej mandragory, która według różnych przekazów również odgrywała znaczną rolę w działaniu magicznego specyfiku. Wysmarowana taką maścią czarodziejka robi się tak piękna i czarowna, że oczy na wierzch wyłażą. No jakby to samo, co w Mistrzu i Małgorzacie. Prawdziwego i budzącego zgodność badaczy składu maści czarownic, jeśli w ogóle istniał na nią przepis, nigdy nie ustalono. Źródła będące w większości zapisami zeznań torturowanych nie dość, że znacząco się od siebie różnią, to siłą rzeczy są niewiarygodne. Na takim przesłuchaniu przyznałbyś w końcu, że jesteś tybetańskim mnichem albo wilkołakiem, byle tylko szybko się skończyło. Nawet śmiercią, byle gwałtowną i krótką.